Cywilizacja to wrażliwy twór, splot okoliczności. W każdej chwili najmniejszy trzepot skrzydeł motyla może go zakłócić. Haran, całe miasto wymazane z mapy. Ci, których tam pozostawiono, nie mieli szans. Najbardziej błyskotliwi ludzie świata wspólnie wynaleźli szczepionkę na wirusa z Haran. Ludzkość nareszcie wygrała z zarazą. Jednak ludzie zawsze chcą więcej. Mimo obietnicy zamknięcia swoich laboratoriów, GRE nadal w tajemnicy badało THV z myślą o zastosowaniu militarnym. Nie minęło wiele czasu, nim wariant THV znów wydostał się z laboratorium. Upadek wydarzył się szybciej, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Garstka, która przetrwała, żyje teraz w małych enklawach. Jedynym środkiem komunikacji pomiędzy odległymi ludzkimi osadami są samotnicy wystarczająco odważni lub zdesperowani, by podróżować przez dzikie pustkowia. Nazywamy ich pielgrzymami. Gdzieś na mapie jest miasto, które nadal nie upadło. Miasto odizolowane od reszty świata. Miasto ze szczególnymi zasadami. Teraz jest ostatnim bastionem ludzkości. Szansą dla nas na wyciągnięcie nauki z historii i podjęcie właściwych decyzji. Każdy wybór, jakiego tu dokonasz, wpłynie na przyszłość. Nieodwracalnie.
Cześć, witajcie, ja jestem RiCZKO, witajcie w pierwszym odcinku z naszego trzeciego podejścia do gry Dying Light 2 Stay Human. No, takie zdziwienie, bo ja już to robiłem dwa razy. Tylko po pierwsze wtedy była mniejsza popularność kanału i nikt tego nie oglądał za bardzo. W sensie ogólnie, bo na całe kanały po jedno, dwa wyświetlenia na film.
Po drugie, od tamtego czasu zmieniło się w grze dużo. Po trzecie, zmieniła się jakość, dzięki czemu w końcu nie będziecie słyszeć, a nie jakbym siedział kilometr od mikrofonu, co zdaje mi się, że będzie przyjemniejsze do oglądania. Po czwarte, się za tą grą po prostu stęskniłem. I najważniejsze, nie zrobiliśmy jeszcze jednego zakończenia. Zakończenia Renegatów w grze. Tak, to jest, różni się kilkoma pierdołami, kilkoma misjami, ale nie zrobiliśmy tego jednego zakończenia. I najważniejsze z tego wszystkiego, dostosuj jakość ekranu do swojego. Okej. Dostosuj ustawienie jasności do swojego ekranu, tak aby symbol po lewej stronie był ledwo widoczny. Dam trochę jaśniej. No i jest git. Dobra, napisy oczywiście włączone. Potwierdź. Wy nawet nie wiecie, jak mi tego dźwięku brakowało. Jedna rzecz tu się duża zmieniła w całej grze. Jak wiecie, mamy wersję, my zakończyliśmy na chyba... Zaczynaliśmy na 3 coś, skończyliśmy na 8, mamy jeden pełną wersję, czyli doszło do końca do 10, 1.11.4p. Zmieniło się trochę. I jedna rzecz w opcjach, z tego co wiem. Włączyło się... Jest dostęp teraz, żeby jakby... Jak to się zwało? Żeby w dźwięk, gra, sterowanie. Ogólnie gdzieś tutaj w grze, sama gra, żeby... Parkour był po pierwsze trudniejszy, a po drugie, żeby noce były takie jak w pierwszym Haranie. Realistyczny, wspomagany. Kurde, jakie my to mieliśmy? Z tego co ja... Dobra, ja chyba teraz popsułem se. Dobra. Dawno nie grałem, więc to sobie zostawimy. Sprawdźmy ustawienia. HUD, ludzie, wszystko włącz. Krzyżak wyboru przedmiotu włącz. Wskaźnik pory dnia, ok. Radar. Wskaźnik rozpoznawania, ok. System pomocy dla celów głównych. Rozszerzony HUD. Zmysł przetrwania. Rozszerzony HUD wolę. Coś tutaj większość ustawień powinna być zapisana z moich starych podejść. Napisy duże, białe, tak. To się po tym barw nie. Dźwięk jest git nawet ustawiony już. No tak. Słuchawki, wysoka dynamika.
Jedną rzecz fajną zmienili. Mogę język w końcu zmienić z menu samego. Dobra. Rozegraj kampanię. Jak już widzicie, kiedyś na tym save'ie dużo spędziliśmy, to jest drugi. Więc co, nowa gra. No dajmy sobie realistyczny akcja. Dobra. Dajmy sobie normala. Nie, jeszcze nie grałem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ej, konfiguracja HUD-u. Ej, no to tak mamy akcję. Dynamiczne ustawienia, które mają celu wyświetlanie informacji tylko wtedy, gdy są potrzebne. Imersja. Wszystkie widgety HUD-u są ukryte niezależnie podczas niezależnie podczas pierwszego przechodzenia gry. Wszystkie widgety HUD-u są widoczne. Ja chyba dam na RPG, bo po prostu... Dobra, zostawmy na akcję, jakby za to mogę zmieniać podczas gry. I co? Zaczynamy. Tego wstępu ogólnie... Plus z tego też taki, nie pamiętam większości gry. W sensie ona, super mi się w nią grało, ale latało. Nie fabułę, fabuły nie pamiętam, bo dawno jej nie robiłem. Samą fabułę ostatnio screen, jaki mam z gry, który był z tego samego dnia, gdy zakończyłem serię, jest datę ma 31 grudzień 2022. Wy to pewnie widzieliście, pamiętam chyba w lutym. No. Więc dawno mnie tu nie było. Sterowanie jako tak pamiętam, że jeszcze się skakało pod R1, bo już odruchowo widzę, że mi palce poszły tak ustawienie, że jakbym miał do skoku i do walki. Jakby nie normalnie trzymam, tylko wskazujący poszedł mi dalej i trochę w dół poszedł mi palec jakby środkowy, jakby na przyciski inaczej się poustawiało, to już tak odruchowo mi. 2036. To było? Nie pamiętam. 15 lat po upadku. A tak, to było. Tylko mówię, tak dawno tego nie widziałem, że nie pamiętam. Bo normalnie jeszcze drugie podejście to była nowa gra plus, gdzie pierwsze etapy, pierwsze parę misji było pomijanych. O, tak. Dawno mnie tu nie było. Siema. Ech.
Uhu, ha, dajesz radę!
Kurde, kiedyś to było fajniejsze!
Ha, kiedyś to byłeś młodszy.
I głupszy.
Najważniejsze, że wciąż jesteś szybki. Powolny pielgrzym to martwy pielgrzym.
Martwy pielgrzym. Tak, wiem, wiem.
Właź na górę, coś ci pokażę.
Droga pielgrzyma, misja z poziomu pierwszego. Chyba jedną rzecz już z góry wejdę ustawienia i muszę to odpalić. Bo inaczej ja nie wyrobię. Fajnie, fajnie. Tu potrzebuję wskaźniki. Te się wyłączyły automatycznie, więc na razie ich nie będzie, ale tu gdzieś jeden potrzebuję. Wskaźnik rozpoznania włączony. Wolę to na rozszerzonym hadzie. I wskaźnik pory dnia. Nie to. To ma być wiecznie włączone. Dobra, tutaj z tego co pamiętam nic chyba nie było. W ogóle to będzie fajna odmiana dla mnie, gdzie ja nie pamiętam nic. Dosłownie, w sensie pamiętam... Zakończenie pamiętam, pamiętam niektóre misje, które mi zapadły w pamięć, bo były takie wyjątkowe. Postaci pamiętam.
Ja cię kręcę? Ha, silny jesteś.
O, wiem, wiem, Spike'u. Kurde, jak to miałem do niego wejść? Pewnie z drugiej strony skoczyć. Tak to wygląda. No. Kurde, jak tu biegać sprintem? Tak się biło. Garda. To nie jest auto jump. No co jest? Nie pamiętam. Z tym jest właśnie już problem. Ale to też będzie fajne, gdzie dałem sobie wyższy poziom trudności. Może tego, że mam połączoną asystę przy wspinaczce. Tak, musiałem się kliknąć.
Dzięki. Dobrze cię widzieć, Spike. Ile to minęło?
Szmat czasu. Ha, ale nie rozklejaj mi się tu.
No.
Dokąd idziemy?
Zobaczysz. Niesamowite.
Co takiego?
Ha, większość pielgrzymów nie wytrzymuje 2 lat, a ty trzymasz się już od ilu? 4? Ha, i nadal żyjesz.
Tak jak ty.
Wiem, ale ja jestem zajebisty.
Czy to było zawsze tak ciemno?
<laughs> Tak.
A właśnie, dla informacji, to jest jedna z aktualizacji.
Jasne.
Wszystko jest kilka razy ciemniejsze. Kiedyś tutaj było jasno jak 150, teraz jest ciemniej i nie pamiętam, czy jest odpalone
Poważnie. Chciałbym mieć tyle energii, co ty.
to.
Masz coś w sprawie Jane?
Po Nowym Paryżu ślad się urwał.
Którą szedłeś trasą? Przez Baines czy Gery?
<laughs> Baines, ale za dupie. 5 chałup na krzyż i rozklekotane ogrodzenie.
Patrz, Aiden, ul pełen miodu. Nie możemy zmarnować takiej okazji, prawda?
No ba.
Ja się pytam, gdzie jest mój system rozszerzonej rzeczywistości.
Rozejrzyj się. Kto wie, może rośnie tu też rumianek.
O, mam to w końcu, jest. Git, oznaczył mi to wszystko, fajnie jest to. Ale tu jest dużo ciemniej. Gra się stała bardziej mroczna. Co nie ukrywam, ona kiedyś była całkowicie jakby taka pozytywna. Tu było jasno jak 150. Tu widzę rumianek. Chyba.
Wprawdzie znamy się nie od dziś, ale i tak będę się wkurzał, jeśli będziesz się grzebał.
No, nada się.
Póki mam szansę, to z tego co wiem, będę miał mniej zasobów, bo widziałem na pasku. A dokładniej kilka razy mniej, więc będę musiał to ogarniać.
Pamiętasz tę zielarkę, którą odprowadziliśmy do wioski?
A, ta, miała takie powiedzonko. Pamiętaj, rumianek i miód to od losu prawdziwe są dary.
Połącz je, a może się dowiesz, czym jest wiek stary.
Schemat lek. Zaktualizowano cel. Wytwórz szlak. To jest akurat samouczek. Którego bym rozpoczął nową grę, plus bym nie miał, ale dobrze, że jest, bo nie pamiętam. Dobra, to się robiło z rumianku i miodu. To akurat jest rzecz podstawowa, którą pamiętam. Tak samo, że wytrychy ze złomu. To są rzeczy, które ja pamiętam, to akurat nie musisz mnie gro uczyć. Ale The Heisty pamiętam, nie pamiętam, co się robiło z reszty. Gdzie to było, gdzie znaleźć. Ogólnie takie mam zaniki pamięci. O Boże, dobra, ale wytworzony. A tu jest tak mrocznie.
Chodźmy, już niedaleko.
Oficjalnie jest kilka razy mroczniej. Na tej miejscówce, co będzie przed nami, bo bardzo dobrze pamiętam. Zobaczymy największe porównanie, czy to będzie jakby... To jest dla mnie zdziwienie po prostu. Jak tu jest mrocznie, a jednocześnie
To tutaj, chodźmy.
jakby system grafiki z takiej bardzo oświetlonej zmienił się na mroczny. To mnie noc zastanawia. Jak będzie wyglądała pierwsza noc w Villedor.
Tam pamiętam, była jakaś misja biegania po nocy. W sensie, jak mówię, ja nie pamiętam całej fabuły, ale niektóre rzeczy pamiętam i to
Wow.
Ktoś tu miał kurna chatę.
dobrze. I to pamiętam, początki pamiętam bardzo dobrze, więc... Tam była taka misja biegania po nocy.
Zamknięte. Spróbuję wejść tędy. Zobacz z drugiej strony. Zabierz co się nawinie.
Jasne.
Jak tu się mrocznie zrobiło, tu kiedyś było jasno. O, apteka.
Pusto.
Kur. Dobra, skóra. Wszystko mi się przyda. Gdy jestem biedny jak dupa, wszystko się przyda.
Nic nie ma.
The Last Link.
Impreza. Do tego czasu GRE całkiem straciło kontrolę nad wirusem.
5 lat minęło. Czy ktoś pamięta nadal Halran? Czemu się zamek trzęsie i czemu ja mam to kółko? Nie pamiętam tego, żeby to coś takiego było. Ej. Bakławy nawet nie ma.
Nic tu nie ma.
Prędzej czy później, raczej prędzej, po dwójce postaram się przejść jedynkę tego Dying Lighta.
Co jest?
Aiden, wszystko w porządku?
Tak, szczury.
Chyba pora się pożegnać.
Jak to?
Zaczynam się o ciebie martwić, a wiesz, jak to jest. Jeśli zaczynasz się o kogoś martwić, to znak, że czas odejść.
Dobra, ja tu sobie jeszcze przeszukuję spajki. I to dużo mam rzeczy. Tak szczerze pamiętam, że tego było tu dużo, a teraz szczerze nie mam nic, chociaż to nie jest takie nic, bo coś jeszcze znajduję. Na przykład wiem, że zawsze nigdy nie było problemu z żywicą, kablami. Jak tu jest ciemno? To pamiętam, było jasno 150.
Ciekawe, jak smakowało wtedy wino. Hoodoo you voodoo. Brzmi znajomo.
To jest, z tego co pamiętam, jest nawiązanie do Dying Lighta 1, tylko nie pamiętam do czego.
I to nazywali sztuką?
O, plecaki jakieś, szmaty, fajnie, szmaty się przyda. O, wódka ze Starego Świata, papierosy, to się przyda. To są rzeczy na sprzedaż bardzo dobre. Już się prawie zaczynam. A leczenie jest pod X-em, dobra, no tak, to są te itemy, tak jak sobie porozstawiam. Cześć, Spajki. Nic tu nie ma. 10 złomu, mało.
Nic. Zero.
Gdzie teraz? Poczekam jeszcze chwilę, bo z tego co pamiętam Spike ma tutaj może zagrać, pograć na pianinie i będzie grał utwór z Dying Lighta jedynki, ale widać jeszcze do tego długo. Dobra, idę. Nie będę tutaj podciągał. Jaka tu jest atmosfera. I to taka nieprzyjemna. Ty, mam taką gęsią skórkę, mimo że ja to pamiętam. To jest ta atmosfera, że się zmieniło całe oświetlenie, dodaje tego kontrastu. I muchy, że tu latają, kiedyś też ich nie było. Albo se wkręcam.
A, wzruszające.
Sorry Dave, goodbye.
Nie ma to jak impreza z okazji końca świata.
Zginęli na własnych warunkach.
Też chciałbym mieć tyle szczęścia. Aiden, pójdę na górę. Zajrzyj do ogrodu, okej?
Okej.
Dobra, zanim szukam chwila minie. Biegam bezbronny. Czy ten trup nie opadł przez te lata?
Przynajmniej byli razem.
Jest to trochę dołujące. Nie ukrywam.
Miała klasę.
Takie trochę głupie komentarze Aidena. Nie pasujące do niczego. To fajnie było. Takie przeskoki mogę robić. Nawet tego nie pamiętałem.
Najdroższa Mary. Przepraszam za tę ucieczkę. Podobno jeśli wirus cię przemieni, przepadasz na zawsze. To nie może być prawda. Wiem, że tam jesteś, za całym tym bólem i chorobą. Dołączę do ciebie. Dość uciekania. W mordę.
Aiden, chodź, popatrz na to.
Dobra, zaraz przyjdę Spajki. Mogę na to skoczyć? To będę mógł. To są wszystko drzwi pozaznaczone. <clears throat> Tu nic nie ma.
Siadaj, stary. Proszę.
Prezent?
Mówiąc bardziej konkretnie, to dar od bogów. Znalazłem tę broń przy ciele jej właściciela. Oby tobie bardziej się przydała.
No.
Masz.
No, no, no.
Wygazowane.
<laughs> Ale się z ciebie francuski piesek zrobił. Pij. Że też koniec świata okazał się taki spokojny.
A, przynajmniej do zmroku.
Fakt.
Gdyby Crane mógł to widzieć.
Gdyby Crane mógł to widzieć.
Kto?
Mniejsza z tym. Wytropiłem tego faceta.
Co? Jakiego?
Nie zgrywaj się. Zostałeś pielgrzymem, żeby dorwać skurwiela. Waltza. Mam kogoś, kto go zna.
Co? I teraz mi to mówisz?
Ha, kiedy dostałeś piwo, mogłeś się domyślić, że świętujemy. Typ jest w Villedor i podobno wie coś na temat Waltza.
Villedor. Więc jestem tak blisko, co? Hej, mam do ciebie prośbę.
Ten mur tam widać w tle.
Dostarczysz to do Gary? Masz po drodze. Nie lubią tam pielgrzymów, ale dobrze płacą.
Ha, a gdzie ludzie lubią pielgrzymów?
Ludzie się nas boją. Każdy chce po prostu przetrwać.
Może. Ale kiedy trzeba się przedrzeć przez hordę zarażonych, to wtedy przychodzi koza do woza.
No dobra, ale masz u mnie dług.
Ciekawi mnie, gdzie jest reszta ekipy Spike'a, bo tak informacyjnie.
O, żeby jeden.
Ekipa Spike'a, w sensie z wieży, uciekł Spike, uciekł Brecken,
To co z tym gościem?
Cóż, gadałem z nim przez radio.
Lena, Tolga Fatin, kilku innych.
Nie przedstawił mi się. Zdaje się, że ma coś do ukrycia.
Gdzie oni są?
Widzisz antenę na wzgórzu? Dzięki niej pogadasz z tym gościem. Będzie czekał na ciebie o świcie na częstotliwości 140 i 200 MHz. Powiedziałem, że się odezwiesz.
Po prostu pójdę do miasta.
To nie takie proste. Villedor miał być jedną ze stref. Miast, które odgrodzono, by powstrzymać zarazę. Wszystko się zjebało, ale miasto zdołało przetrwać. Podobnie jak mur. Ale facet wie co i jak. Skontaktuj się z nim, to wszystko ci powie.
Dobra.
Co chcę dostać w zamian?
Nie powiedział. Ale nie należy do tych, którzy pomagają za darmo.
<laughs> Tacy to raczej nie istnieją.
Co? A ja to co?
Stary pryk, który lubi wyścigi i każe wypytywać o swoją szurniętą dziewczynę.
Ej, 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 nie szurniętą. Może Jane jest trochę impulsywna i zawsze pakuje się w tarapaty, ale gdybyś tylko zobaczył jej
Serio.
<laughs> Dobra, dla mnie trochę za wcześnie na takie rozmowy.
oczy. Chciałem powiedzieć oczy. Piękne, stalowe, duże.
Nie sądziłem, że można się tak jarać oczami.
No bo gówno wiesz o świecie i życiu. I o kobietach.
A pewnie masz rację.
Jeszcze zobaczysz. W końcu znajdę Jane. Zbudujemy dom, zamieszkamy tam. Nikt nas stamtąd nie wypędzi i przestanę się wałęsać jak kretyn.
No.
A wypiję za to.
A ten Waltz? Kto to jest? Jakiś krewny?
Nie, bynajmniej.
W takim razie dlaczego go szukasz? Powiesz mi kiedyś?
Tak, kiedyś.
No, czas na mnie.
To kiedy się zobaczymy, ha?
Mi się jedna rzecz podoba.
Za kolejne 2 lata?
Może. Trzymaj się. Obyś znalazł tego Waltza, czy kogo tam szukasz.
Jedna rzecz mi się super podoba.
I pamiętaj, 140 200 MHz. O świcie, typ będzie czekał.
Tak, fun fact, bo to pamiętam. Spike, gościu, z którym siedzili z 4 lata, nie powie mu, znikł już se. Nie powie mu, dlaczego szuka Waltza, ale już na przykład takich ludzi jak tego, jak takim jakimś losowym innym typom, to będzie opowiadał, że Waltz to ten i tamten. Dotrzyj do anteny radiowej. Ekwipunek.
Zarodzony kij. Rzadki kij jednoręczny. Zmęczyłem się. Dobra. Prosta rzecz na pewno. Póki mam części, robię wytrychy. Co nie wiem. Jakiekolwiek. Na apteczki stać mi na jeszcze dwie, więc zrobię z jedną. Żadnych umiejętności. Nawet dobrze tego nie zacząłem. A to wszystko sobie będę odhaczał, pozbierać. Postaram się to wszystko pozbierać. Bynajmniej wszystkie pamiątki, bo pamiętam osiągnięcie za zebranie wszystkich nagrań i graffiti to już ogarnąłem już dawno temu. Jeszcze przy pierwszym podejściu. Zbierając wszystko. Jedynie mi na pamiątek zabrakło. Ale wszystko inne zebrałem. Dobra. W plecaku w praktyce nie mamy dużo rzeczy. Trochę na sprzedaż i nic wartościowego. No szczerze czuję, że już będzie tego wszystkiego mniej, bo normalnie na tym etapie to robiłem, miałem 5 razy więcej. Niż na takim etapie. Ta pogoda jest dla mnie... Ta cała pogoda jest dla mnie takim wielkim zdziwieniem. Tak, nie będę tego ukrywał. W sensie jest tak mrocznie, jednocześnie super. Dobra, na razie kończymy. Tak jak powiedziałem, kiedy to się będzie pojawiać. Zakładam, że chciałbym to zrobić 3 razy w tygodniu, 2. Może 4, minimalnie z 2 razy w tygodniu. Wstępnie na razie niech będzie, że wtorki i coś. No, wstępnie wtorki, piątki, może coś jeszcze wykombinuję. Dobra, na razie kończymy, więc to byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, na razie cześć, pa, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Dying Light 2 Stay Human. Pa, pa!